Jako młody chłopak bardzo dużo grywałem na wszelkich skwerach, placach asfaltowych, nawet betonowych. Wszystkie place parkingowe, wszystkie niewykorzystane połacie betonu czy asfaltu były przez młodych ludzi wykorzystywane w latach 70., bo to jest okres mojego dzieciństwa, na grę w piłkę nożną. I ja się zaliczałem do tej grupy i nie ukrywam, że dzięki temu ADHD tak zwanemu, w cudzysłowie oczywiście, ktoś mnie zauważył na turnieju dzikich drużyn, który był organizowany na obiektach klubu sportowego Hutnik Kraków. Trenerzy, którzy wypatrywali talenty, przyszłe talenty, wtedy wpisali moją skromną osobę na tą listę. No i zaczęła się moja przygoda już taka, powiedzmy sobie, cykliczna w klubie sportowym Hutnik. Byłem trampkarzem, potem juniorem. Udało się w 1985 roku osiągnąć Mistrzostwo Polski juniorów starszych, finał dwumecz z Górnikiem Zabrze. Pamiętam, że rewanż graliśmy przed meczem Ekstraklasy Górnik Zabrze, Zagłębie Sosnowiec. Wygrana Górnika 6-0 i wtedy pamiętam, Górnik kilka razy z rzędu zdobywał, mówię o seniorach, Mistrzostwo Polski. Potem wejście w piłkę seniorską, debiut na poziomie ówczesnej drugiej, teraz pierwszej ligi w Dębicy w meczu z Iglopolem, przegranym 0-1, grałem wtedy 90 minut. Potem moje losy były różne, raz grałem więcej, raz mniej. Zmorą w ówczesnych czasach była służba wojskowa, trzeba było gdzieś się zakotwiczyć, trzeba było uciekać, trzeba było kombinować, żeby nie iść w kamasze, bo po 2 latach nie grania w piłkę można było już zapomnieć o profesjonalnym uprawianiu tej dyscypliny. Miałem przyjemność grać w Błękitnych Kielce w klubie ówczesnym trzecioligowym. Przez 2 lata nie miałem żadnej kontuzji, grałem wszystkie mecze, nie wszystkie całe, ale bardzo dużo mi dał ten dwuletni pobyt w Błękitnych. Wróciłem do ekstraklasowego już wtedy w 90 roku. Hutnik Kraków zrobił awans do ekstraklasy i wróciłem już do ekstraklasowej drużyny Hutnika, gdzie zaraz po powrocie miałem przyjemność i zaszczyt debiutować na Motorze Lublin. Pamiętam mecz, to była jesień roku 90, wygrana 4-0. Bramki zdobyli w pierwszej połowie Mirek Waligóra, Andrzej Sermak. Mnie przypadły w udziale trzecia i czwarta, także w debiucie udało mi się strzelić 2 bramki. No niesamowita sprawa, przeżycie. I potem zaczęła się już taka sinusoida moja zdrowotna, bo zaczęły się pierwsze bóle kręgosłupa, zaczęły się problemy neurologiczne. W wieku 25 lat diagnoza już lekarzy była okrutna, mianowicie dostałem kategoryczny zakaz uprawiania jakiejkolwiek dyscypliny. Gdybym się sprzeciwstawił tej decyzji, boję się, że mógłbym skończyć na wózku. Bardzo mnie to wtedy wystraszyło i nie ukrywam, że medycyna oczywiście też nie stała wtedy na dzisiejszym poziomie, tylko była troszeczkę, no nie było tomografii komputerowych, nie było rezonansów magnetycznych, był wtedy duży problem z tego typu badaniami, diagnostyka była inna i tak dalej. Więc oczywiście wybrałem ten wariant mniej bolesny dla mnie, czyli mogę funkcjonować normalnie, natomiast no, grać w piłkę absolutnie nie. No i trzeba było znaleźć w wieku 25 lat jakąś drogę życia. Wybrałem trenerkę, uzupełniłem wykształcenie, zrobiłem pierwsze papiery trenerskie, zacząłem się bawić z grupami naborowymi, z dziećmi. Przez 10 lat pracowałem z młodzieżą, od najmłodszych do takich berbeci 6-7-latków do najstarszych grup juniorów. W międzyczasie udało mi się w pracy z seniorami, pracowałem w takich mało znanych klubach jak Wawrzynianka czy Dąbski Kraków, może Dąbski już bardziej znany. Udało mi się z oboma klubami zrobić awanse o szczebel wyżej, ale jednak skupiałem się na pracy z młodzieżą i w wieku bodajże 30 lat otrzymałem propozycję koordynowania pracy z młodzieżą w klubie sportowym Hutnik. Pracowałem 3 lata, prowadząc również pierwszą drużynę juniorów i potem przez 4 lata byłem pierwszym trenerem w seniorach. Po tych 4 latach na poziomie trzeciej ligi otrzymałem propozycję z Górnika Wieliczka, który też był w trzeciej lidze, ale miał troszeczkę wyższe wtedy ambicje. I po 2 latach pracy w trzecim już graliśmy w nowej drugiej lidze, udało się uzyskać awans z Górnikiem Wieliczka i na tym poziomie jako Beniaminek zajęliśmy wysokie 5. miejsce. Ta praca moja widocznie gdzieś tam została zauważona, bo otrzymałem wówczas propozycję, to był 2006 rok po podjęcie pracy w Wieliczce, 2009 propozycja pracy w pierwszej lidze w KSZO Ostrowiec Świętokrzyski, bardzo taki naładowany pozytywnie i pełen ambicji i zamiarów i planów strategicznych. Podjąłem wyzwanie na poziomie pierwszej ligi, to było dla mnie nowe wyzwanie, nigdy na tym poziomie nie pracowałem i w miarę upływu czasu jednak mój entuzjazm spadał, ponieważ organizacyjne problemy tego klubu są powszechnie znane, właściwie tego klubu już w tej chwili nie ma, rozpadł się, <clears throat> powstał inny twór. I tam przez rundę jesienną zrobiliśmy w pierwszej lidze 25 punktów, co na pewno pozwoliło temu klubowi <clears throat> w rundzie następnej dobić 20 kilka oczek i utrzymać się w lidze. Natomiast ja wtedy otrzymałem propozycję już pracy tutaj w Bielsku-Białej i nie ukrywam, że byłem bardzo mile zaskoczony, że ktoś również docenił to, co robimy w Ostrowcu Świętokrzyskim, biednym Ostrowcu. No i to był bodajże 4 grudnia, 2,5 roku temu, kiedy podpisałem umowę pierwszą. Ona była automatycznie, miała być sprolongowana w momencie, kiedy po półtorej roku uzyskamy awans do Ekstraklasy. Tak się stało.
W tym pierwszym roku, myślę, również plamy nie daliśmy, było różnie, ale generalnie wydaje mi się, że te cele, które przez te 2,5 roku były przede mną w tym klubie, w tej drużynie, no żeśmy spełniali. Mówię nie tylko o sobie, ale także o sztabie szkoleniowym. Przypomnę, pierwsze pół roku walka rozpaczliwa o utrzymanie, bardzo ciężka, krwiożercza do ostatniej kolejki. Pamiętam te nerwy, ten stres. Potem awans do Ekstraklasy, to się udało, no i utrzymanie w Ekstraklasie. Teraz trzeba sobie tą poprzeczkę postawić jeszcze wyżej, mianowicie to, co powiedziałem już wcześniej, bić się o tą dziesiątkę najlepszych drużyn w Polsce, a jak Bozia da o coś więcej, to na pewno z tej walki nie zrezygnujemy.